W dzisiejszym odcinku powiemy, jak niebezpieczny dla Twojego zdrowia jest aspartam, czyli sztuczny słodzik. Aspartam to jeden z najbardziej rozpowszechnionych w przemyśle spożywczych sztucznych słodzików. Szacuje się, iż może wchodzić w skład ponad sześciu tysięcy produktów spożywczych. A najczęściej występuje w słodzikach, napojach izotonicznych, piwach smakowych, gumach do żucia, galaretkach, napojach owocowych, a także w wielu słodyczach i deserach. Historia związana z wprowadzeniem aspartamu do obrotu jest bardzo kontrowersyjna, ale historia aspartamu rzuca także światło na przemysł spożywczy, a w szczególności na agencje, które dopuszczają określone substancje do obrotu. Zanim zdemaskujemy prawdę na temat aspartamu, zobaczmy, co nam grozi w świetle najnowszych badań naukowych. Numer jeden. Choroby nowotworowe. Informacje dotyczące związku aspartamu z powodowaniem chorób nowotworowych pochodzą już z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. Dowiedziono, iż aspartam u zwierząt laboratoryjnych powoduje raka. Cząsteczką odpowiedzialną za to działanie jest formaldehyd, a formaldehyd powstaje z aspartamu. W tym miejscu do głosu na pewno będą chciały dojść osoby, które będą sugerowały, że badania na zwierzętach to nie to samo, co badania na ludziach. Oczywiście zgodzę się z tym poza jednym wyjątkiem, ale badania prowadzone na szczurach w stosunku do formaldehydu bardzo często miały odwzorowania w wynikach na ludziach. A wszystkie te dane opieram na podstawie badań naukowych. Nawet odwzorowanie działania formaldehydu u szczurów i u ludzi. Odnośniki do tych badań naukowych jak zwykle znajdziesz w opisie filmu. Aspartam u zwierząt powodował w szczególności nowotwory złośliwe mózgu. dwa. Uszkodzenie plemników. Aspartam zmniejsza ruchliwość plemników, a także ogólną liczbę plemników w jednostce objętości, a to z kolei może przełożyć się na zmniejszenie płodności u mężczyzn. trzy. Przedwczesny poród. Szeroko zakrojone badanie z Danii, w którym wzięło udział ponad sześćdziesiąt tysięcy kobiet, dowiodło, iż aspartam może być połączony z przedwczesną ciążą. cztery. Migrena i ból głowy. Aspartam przyczynia się do powstania uporczywych migren oraz pulsacyjnych bólów głowy. Okazuje się, iż osoby, które używają tego słodzika bądź spożywają go z produktami spożywczymi, są kilka razy bardziej narażone na powstanie migreny niż osoby, które aspartamu nie spożywają. pięć. Padaczka. Już od ponad trzydziestu lat mamy dowody na to, iż aspartam może być powiązany z powstaniem napadów padaczkowych. sześć. Cukrzyca typu drugiego. Aspartam zaburza pracę enzymu, który nazywa się fosfataza alkaliczna. Enzym, ogólnie rzecz ujmując, bierze udział w utrzymaniu homeostazy metabolicznej. W wyniku zaburzenia pracy tego enzymu może pojawić się zespół metaboliczny cukrzyca typu drugiego, a także niektóre choroby układu nerwowego. Na potwierdzenie tej tezy mamy dwa dowody. Pierwszy z nich to badanie, w którym wzięło udział ponad siedemdziesiąt tysięcy kobiet.
W badaniu tym udowodniono, iż kobiety, które spożywały aspartam, dużo częściej zapadały na cukrzycę niż kobiety, które aspartamu nie spożywały. Drugim dowodem jest fakt, iż w modelach zwierzęcych podawanie aspartamu zwierzętom do spożycia powoduje zespół metaboliczny, a także objawy cukrzycy. siedem. Zaburzenie detoksykacji organizmu. Trzy fazy detoksykacji w naszej wątrobie pomagają nam usunąć większość toksyn poza nasz organizm. Dlatego chyba nie muszę mówić, jak ogromny wpływ na nasze zdrowie ma detoksykacja naszego organizmu. Spożywanie aspartamu obniża poziom glutationu, jednej z najważniejszych cząsteczek biorących udział w usuwaniu toksyn z Twojego ciała. Tym samym Twój organizm jest bardziej podatny na działanie innych toksyn i powstanie chorób przewlekłych przez te toksyny powodowanych. osiem. Choroby neurologiczne. Aspartam wpływa negatywnie na hipokamp, a hipokamp jest to struktura w naszym mózgu, która odpowiedzialna jest za tworzenie się pamięci. Hipokamp przekształca pamięć krótkotrwałą w długotrwałą. Prócz tego aspartam przyspiesza tworzenie się beta-amyloidów w naszym mózgu, a beta-amyloid jest to białko charakterystyczne dla choroby Alzheimera. W tej wieloczynnikowej chorobie aspartam wydaje się przyspieszać tworzenie się szkodliwych białek, co niestety pozytywnie korelują badania naukowe. A teraz dojdziemy do sedna sprawy. Dlaczego mimo tak wielkiej szkodliwości aspartamu jest on dopuszczony do obrotu? I dlaczego instytucje takie jak Agencja Żywności i Leków, czyli F D A, czy Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności dopuściły aspartam do użycia w przemyśle spożywczym? To, co teraz zobaczycie Państwo, zmieni Państwa myślenie o aspartamie raz na zawsze. Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, a także Agencja Żywności i Leków F D A w Stanach Zjednoczonych dopuściły aspartam do obrotu na podstawie przeprowadzonych badań naukowych. I wydaje się, że wszystko powinno być w porządku, ale do czasu, dopóki nie przyjrzymy się bliżej tym badaniom naukowym. A oto te badania. Najpierw przedstawię Państwu listę badań naukowych, które potwierdzają bezpieczeństwo stosowania aspartamu. Badania naukowe rozpoczęły się od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. I co ciekawe, za każdym razem, kiedy za badania płacił właściciel patentu do aspartamu, czyli firma Searle, badania zawsze potwierdzały bezpieczeństwo tego słodzika. Istnieje tutaj stuprocentowa zależność. Odnośnik do tego dokumentu umieszczam także w opisie tego filmu. Natomiast kiedy badania były sponsorowane z pieniędzy publicznych, a nie przez producenta, badania zawsze potwierdzały szkodliwość aspartamu. Ta ogromna dwubiegunowość wyników powinna być przynajmniej powodem do głębokiego zastanowienia się. Czy możemy ufać badaniom naukowym, które były sponsorowane przez samego producenta? Ale kropkę nad i stawia tutaj sama historia związana z F D A, czyli Agencją Żywności i Leków. To właśnie historia, która odbyła się w tej agencji, wytłumaczy Państwu, dlaczego osoby zarządzające tą agencją uwierzyły w badania sponsorowane przez producenta, a nie obiektywne badania prowadzone przez uniwersytety. Pełen artykuł opisałem na swojej stronie marek skoczylas kropka p l. Link do tego artykułu także umieszczam w opisie tego filmu. Tam zrozumiecie Państwo, dlaczego aspartam jest wciąż w użyciu. Wszystkim osobom, które zmagają się z chorobami przewlekłymi, polecam swoją publikację Zneutralizuj chemię spożywienia i odzyskaj zdrowie. Z książki tej dowiesz się, w jaki sposób zablokować toksyny, które znajdują się w pożywieniu, a także w jaki sposób usunąć toksyny z Twojego ciała. Okazuje się, że toksyny środowiskowe są łączone z większością chorób cywilizacyjnych. Ta książka pomogła wielu osobom. Jej darmowy rozdział znajdziesz w linku pod tym filmem, a Państwa jak zwykle zachęcam do komentowania tego odcinka.